No. Tak się to tu wszystko zaczęło. Ósmego. Jak była burza na Skrzycznym. Tu pod studnią wszystko się zaczęło. Kruki krakały nam nad głowami. Kra, kra. Zaczyna się gra. Studnia tutaj w tej pryzmie borowiny z tyłu jest, ale to pokażemy w oddzielnym odcinku. Tam w tej pryzmie. Tam w tej pryzmie. Już nie będziemy tam chodzić, bo co się miało zadziać, to się już zadziało. A tam wcale nie jest łatwo wejść, trzeba najpierw kłódkę otworzyć, umieć, co ją ktoś tam siłowo otwierał. Potem trzeba skobel z całej pokrywy zdemontować. Dopiero pokrywę wyjąć tym zdemontowanym skoblem. I dopiero trzeba się tam poskładać, żeby się zmieścić w tym tunelu. Kupę czynności. A to już przecież było pokazane. Nic tam już nie znajdziemy, bo my tam byli. I wszystko, co potrzeba, żeśmy wydobyli. Wydobyliśmy ogień i wodę, co potem się objawiła na Skrzycznym w postaci burzy, a potem w postaci wody, co górą płynęła, co też oddzielnie jest kawałeczek pokazany, bo to na górze tutaj wyżej jeszcze, gdzie kręciliśmy, jak z Jaworzyny spływała ta woda, to takie było dość spektakularne.
Tam na dole też, ale tam był strumień. A na Jaworzynie była rzeka. Płynęła całą szerokością drogi. A na Jaworzynie tylko strumień. Dwa oblicza wody. Ale rzeka też potrafi strumieniem być. A wtedy uh, moc jest jej taka, że zapory puszczają. To wyobraźcie sobie, jakby taka rzeka przejawiła się w ludziach, świadomości, jakby tak nic nie robili, tylko wyszli se przed chałupę, nawet bez specjalnych. Nie trzeba było robić manifestacji, tylko tak, żeby przynajmniej z połowa wyszła. No, wystarczyłoby i dwadzieścia sześć procent. Ale to już ogrom ludzi. To już miliony w takiej polskiej populacji. No. I se idziemy. I zaraz będziemy oglądać drugie, o czym szaman opowiadał wczoraj. A dzisiaj zobaczymy, ile spłynęło. Ile tej wody naparło na słomę. Już tam powoli za przegibką szaman musi działać jak amortyzacja. Ale ciekawe, jakie to będzie. No i objawia się nam słoma. E, za dużo nie spłynęło. Szaman myślał, widać ustał już deszcz. Ale jakby był nie ustał, to by pewno tutaj w tym rowie przynajmniej połowa tego siana się mogła znaleźć. A tu znalazła się tylko taka kosteczka. Jedna zdobyła rów.
On był pełny wody już jak przeje-, przechodziliśmy. Ale tutaj nie było kamery. A teraz objawi się nam rzeka w słomie. No popatrzcie. Z góry szaman pokaże, że tu rzeka w słomie. Tam idzie do góry. O, gość w rzekę wlazł. I go spuka do nas. Cześć. Tak, wlazłeś w kadr. Uwieczniliśmy. I tak to idziemy rzeką, która ma swoje jakieś odnóża. Jeszcze z góry zaraz zobaczymy. Jak się wije, może będzie lepsze. O, tak rzeka z góry wygląda i widać kępki słomy, co zostały przez nią porwane. I teraz tworzą jej koryto. Tutaj następne. Jeszcze idzie. Tutaj ma odnogę. I tutaj stąd płynęła.
Ale ile tych nasion się ukorzeniło? My dosłownie idziemy po kiełkujących nasionach.
No.
I one są już zakotwione.
Te. O, widzicie? Tu jest trawa z nasion. A nasiona ze słomy. Nie. Wyobrażacie sobie, ile w słomie nasion było i jak szybko wykiełkowały tutaj leżąc? <clears throat> Miały idealny mikroklimat, jak w szklarni. Wszystko było szybciej. A teraz woda je odkryła tu i ludzie chodzący. I już sobie będą rosnąć. Tu już jest świeża trawa z nasion wszędzie prawie. Może nie wszędzie, ale tutaj widzicie nasion kupa. Kupa. No i tutaj było to cudowne zjawisko na tej kopie, która teraz w środku kadru, żeśmy z rybą zjeżdżali. Ale to tylko kilkadziesiąt centymetrów. No ale kopa wtedy ze trzy metry zjechała. Aż stąd. O, w zasadzie zaczęła się stąd. No to jakieś osiem metrów.
No i tak zostaliście zapoznani z drugą historią. No i jeszcze dojdziemy do Smreka, czy tam Smyrka, czy tam Świerka, który nam dał schronienie, a kanapy dalej wiszą. Ósmy to był w poniedziałek, a dziś jest czwartek. Dziewiąty, dziesiąty, jedenasty. Jakaś chyba niebieska coś. Małpa? No a te sobie wiszą. O, jak to się stało? Co się stało? Ja nie czułem włosami? Hm. Szaman zgubił słuchawkę. Zakłada, że słychać. Ale wczoraj elektronika siadała, się okazało. No ale coś i tak się nagrało. Dawno nie chodziliście po kamieniach. No to teraz idziecie z szamanem. W tych potokach słońca, co wśród korzeni migają swoim światełkiem. O, a teraz na trawie ferie zieleni. No nie mówiąc, że na błocie i w cieniu błoto też.
Ale tam u góry już widać smyrka. Albo smerka. Albo świerka. No i całkiem na górze słup, w którym walnął piorun. To on. Trzy siodełka się mieszczą. No to jak to jest? Hm. Ucho mi się zniekształciło, nigdy mi nie wypadało. To jest ciekawe. Chyba włos, albo co? Nie będziemy się rozczulać. Jak trzy między słupami. Nie, wiszą tak samo jak wisiały. Bo tam ten mędrol, widzicie? Też była o nim mowa. A, to na nim się wyładowało. To on tak czeszta. Ten pomiędzy nimi. Na nim się wyładował pierun. Zobaczymy z bliska, bo wcześniejsza diagnoza szamana była, że w przestrzeni pod kanapą, pod pleksą było wyładowanie. Ale mogło być i tu, i tu. I na pewno było i tu, i tu, bo to różne potencjały. Jedno siodełko na koniec pokryte plastikami, które blokują jony. Jakby piorunem szczeliło, to przy takich wysokich napięciach może, można powiedzieć, jony być przeszczelone przez te dodatnio najonowane plastiki.
No i wtedy prawdopodobnie na dziewięćdziesiąt procent mógłby być słyszalny efekt na pleksie, bo to musiałby być bardzo duży ładunek i taka konstrukcja mogłaby dźwięk wydać, który słyszę. <laughs> I co to było?
Ruch ręki, która z włosy.
O kurczę. Kompletnie. Chyba sobie zrobię kuca, bo to mi włosy ważniejsze niż słuchawka. Ale powiem wam, że podłoże znakomite. Po tym deszczu, takie zmoczone, troszkę podsuszone, bo dziś jeszcze padało, nie?
Wieczorem przed nad ranem.
Wieczorem, w nocy. No to był taki bardzo niewielki deszczyk, no ale na wcześniejsze mokre. Więc teraz mamy tylko tak przesuszone dniem, a słoneczko jest niedawno. Od dwóch godzin. Ale teraz mamy piękny błękit. Błękit to jak eter. Przez eter łączy ze wszystkim. A my tu jeno, tak jakbyśmy w takie membrany swoje gęby bokiem wsadzali i tylko profil się odzwierciedli. No i swoje membrany mają kwiatuszki na Szczyrkowskiej Łące Skrzeczeńskiej. Popatrzcie, jak ładnie zbudowane. Jakie w tym są proporcje. Ludzie widzą tylko w słonecznikach. A tu nawet w takim kwiatku.
Nawet jak on jest, wydawałoby się, gdzie ty jesteś? Nawet jak jest krzywy i połamany, wydawałoby się. To też są proporcje. Złote, jakby to niektórzy nazwali. Nawet w tych pryszczach na gębie niektórzy mają złote proporcje, ale tego obrazu nie mogą znieść w lustrze. No to się pudrują albo idą sobie na kosmetologię i się dadzą kosą poka, po te, ten podkosić albo laserem wypalić. A tam różne sposoby ludzie mają. Zależy, co ich motywuje, to różnie, różnie kończą. Inni potem maści stosują. Ach, te maści. Ludzie wiedzieli, z czego te maści. Oni by tam coś wiedzą, ale można się dowiedzieć, jak ktoś potrzebuje. No i to tak samo było. Nie ruszyli wyciągu przez pięć dni. Oto od czubka drzewa, pod którym się schronili, do tego wagonika to jest niewiele. Czyli my dobrze wybrali. Zgodnie z zasadami schowaliśmy się pod drzewem w czasie burzy. Bo jak ktoś chce piorun przyciągnąć, no to się chowa pod drzewem. Ci, co uciekają pod piorunem, to lepiej pod drzewo nie wchodzić. No a szaman tak to wymyślił, bo patrzcie, tam równolegle drugie drzewo, co stoi, co dostało ogniem. No to był ten piorun, co normalnie by walnął w drzewo. Bo my tym drzewem przyciągali, a po drodze był ten. No i on to przyjął i potem linami poszło. Ale w tym, w tych i w tych Czyli pięciu razem. Było wyładowanie. Ha! Ten stalowy to prawie na środku stoi po przekątnej między nimi. Bo on taki przechylony na jedną stronę. Niby pod liną wisi, czy na linie, ale trochę z boczku. Nie tak jak oni. Oni wiszą w miarę na środku. No ale oni szerocy są. No to muszą mieć dobrą konstrukcję. No i tak sobie to na tej cudownej polanie. Byliśmy w tej burzy, a dzisiaj jesteśmy na cudownej polanie w słońcu. Na koniec. Popatrzcie, jakie rabatki tutaj są. Rabatki z natury. I tam też są rabatki. No, tam ich dużo jest. Falują. Kra! Tam się jeszcze do nas jarzębiny uśmiechają. Ale w tym roku mało. No i taka jest trzecia, czy tam czwarta część tej opowieści.